Cześć kochani, witam cieplutko u mnie na kanale. Dziś mam dla Was drugą część projektu denko. Zaczniemy może od chusteczek. Chusteczki z Baby Dream i to jest ta wersja różowa. I powiem Wam tak, miałam tą wersję niebieską, kupiłam różową. Niestety obie wersje się u mnie nie sprawdzają. Nie wiem, co się zmieniło, ja uwielbiałam te chusteczki, one były zawsze fajne, mokre, natomiast te były bardziej nawilżone niż te niebieskie, natomiast no nie, w połowie opakowania miałam wrażenie, że im dalej, tym te chusteczki są bardziej suche, a klapka mi się tu ładnie, pięknie zachowała i ja zawsze chusteczki, wiecie, kładę tak do dołu, żeby one stopniowo nasączały się. Dlatego do tej wersji no niestety już nie wrócę. W tej chwili kupiłam chusteczki z Tami i są ok, więc jestem zadowolona. Bibułki matujące z Teatric, pięćdziesiąt sztuk. To jest produkt, który musi być zawsze w mojej kosmetyczce. Ja mam skórę niestety tłustą, w ciągu dnia wymaga poprawek, nawet z różnymi utrwalaczami makijażu. E, także ja bez tego produktu no niestety nigdzie się nie poruszam. Moje ulubione ręczniczki z Alouette, niestety nie ma już ich w Rossmannie, bardzo, bardzo żałuję. Mam jeszcze chyba dwa czy trzy opakowania na zapasie. E, natomiast to były dla mnie idealne ręczniki do wycierania twarzy. W tej chwili mam chyba z Tami, e, też właśnie dla noworodków, takie na rolce nawinięte. Mogą być, natomiast tych jednak nie pobije nic. Mam tutaj opakowanie płatków z Tesco, to są moje ulubione płatki, w każdym denku Wam chyba je pokazuję. Natomiast tutaj mam też duże płatki z Lidla, to jest ta firma Cien, tu jest chyba siedemdziesiąt sztuk. Też je bardzo lubię, one są, wiecie, fajne, duże, owalne, ciach, ciach, cały makijaż z twarzy zmywamy, także super. Teraz pokażę Wam kilka maseczek. Pierwszą z nich jest maseczka Purederm. To miałam też w którymś Glossy Boxie, Shiny Boxie, w każdym razie z którymś z pudełek i była to intensywnie rozjaśniająca maska arbutynowa. Rewelacyjna maseczka. Jak ją gdzieś tylko znajdę w internecie, czy stacjonarnie, to normalnie kupię na zapas cztery czy pięć sztuk. Rewelacja. Buzia była rzeczywiście delikatna, rozjaśniona po ściągnięciu tej maseczki. Ja ją sobie i tak dłużej przytrzymałam, bo tu jest chyba piętnaście dwadzieścia minut. Ja ją zostawiłam na trzydzieści minut, ona dalej była mokra. Bardzo, bardzo dużo było tego produktu. Świetna maseczka. Nie wiem, ile kosztuje, ale jestem w stanie zapłacić za nią każde pieniądze, także polecam. Tu mam też fajną maseczkę. To jest maseczka z Kony ze złotem. Ja ostatnio uwielbiam maseczki w płachcie, ja je zawsze stosuję sobie rano, a więc później wiecie, jak się makijaż nakłada na twarz, też zupełnie inaczej ta twarz wygląda. Ta była ujędniająca, rzeczywiście było widać to ujędnienie na twarzy. Ja jestem zachwycona tymi maskami, na pewno kupię kolejną. No i mam jeszcze dwie maseczki, te, które są dostępne w Biedronce, to jest ta seria nawilżająca z kwasem hialuronowym. Ja je zakładam sobie na dwadzieścia trzydzieści czasami minut, w zależności ile mam czasu rano.
Uwielbiam te maski w płachcie. Jak byłam przeciwniczką nakładania czegoś właśnie takiego na twarz, tak jestem w nich zakochana. Na mur beton, jak się pojawią w Biedronce, kupuję kolejne na zapas. Mam tutaj produkt z Paese i to był bambusowy puder. Ja z reguły kupuję ryżowy, on się troszeczkę lepiej u mnie sprawdza, natomiast puder jest wykończony do cna, to jest ten biały puder. Ja go zawsze stosuję rano do utrwalenia makijażu, nie robi efektu ciastka, nie bieli twarzy, jest dość wydajny. Kosztuje około czterdzieści złotych, stacjonarnie u mnie w sklepach, także kolejne oczywiście opakowanie ryżowego już mam zakupione i używam. Mam tu też coś dla mojego mężczyzny. Bardzo przyjemnie mu się używało ten żel pod prysznic, on jest z aloesem i to jest oczywiście Yves Rocher. Bardzo fajna, gęsta konsystencja, dość wydajny, przyjemnie pachnie i kupiłam mu oczywiście kolejne opakowanie, żeby też miał coś fajnego. Tu mam rzecz, którą uwielbiam i jest to peeling z Perfecty z Dax Cosmetics, siedemdziesiąt pięć mililitrów i to jest mineralny. Tak, minerały morskie, drobiny orzecha, lapis lazuli, bez parabenów, nie zawiera szkodliwych mikrogranulek. E, kolejne oczywiście opakowanie już mam zakupione w użyciu, już na wykończeniu. Świetny produkt, e, to jest typowo do cery tłustej, jest też do cery suchej chyba i wrażliwej, tak mi się wydaje, e, bo są dwa rodzaje. Natomiast no ja wiecie, cera tłusta, więc takie kosmetyki kupuję, używam tego ja, używa moja córa, jesteśmy obie zachwycone. Bardzo dobrze zdziera, bardzo dobrze oczyszcza, przepięknie pachnie. Kolejne opakowanie oczywiście na mur beton się pojawi. Mam tutaj mały krem do rąk z Oriflame, trzydzieści mililitrów i on jest z oliwką. To jest taki, wiecie, mały kremik, który ja sobie nosiłam w torebce do pracy. Bardzo przyjemnie pachnie. One były dostępne w takim, wiecie, trójpaku. Miałam z tego wiśniową wersję i chyba była czekoladowa, to dałam jej młodej. Natomiast ten z oliwkami przepięknie pachnie. Nie wiem, jakie ma tutaj składniki, bo oczywiście na opakowaniu nie ma nic. E, natomiast bardzo fajnie wygładział dłonie, szybciutko się wchłaniał, przepięknie pachniał. Niestety, no nie był dość wydajny, bo trzydziestka, wiecie, na długo nie starczy, ale sam krem jak najbardziej jest godny polecenia. Kolejna rzecz to produkt do włosów Yves Rocher i to jest odżywka z nagietkiem, to jest ta nabłyszczająca. Świetny produkt, bardzo dobrze się u mnie sprawdziła, chociaż nie przebiła tych moich odżywek z olejkiem jojoba i z owsem. Bardzo dobrze się u mnie te produkty sprawdzają, także jak widzieliście mój ostatni haul z Yves, z Rocher, Yves Rocher, to mogliście zobaczyć, że kupiłam kolejne opakowania różnych, różniastych produktów do włosów. Podkład z Oriflame The One. Powiem Wam, że całkiem, całkiem fajnie się u mnie sprawdził. Jaki ja tu miałam kolor? Chyba ivory, tak, taki najjaśniejszy, wiadomo. Oczywiście produkt z pompeczką, trzydzieści mililitrów. Bardzo fajnie wytrzymywał na mojej skórze, co mnie mega, mega zdziwiło, bo podkładów z Oriflame ja jeszcze żadnych nie miałam. Delikatnie pachniał, fajnie, bo produkt jest, widzicie, odkręcany. Można tam spokojnie jeszcze tą resztkę pędzelkiem wyciągnąć.
Co też zrobiłam. Bardzo dobrze krył wszelkiego rodzaju niedoskonałości, przebarwienia. Bardzo ładnie się zachowywał na twarzy, także kto wie, czy po kolejne opakowanie nie sięgnę. Tu niestety pozbywam się, wyrzucam obie kredki z Essence i powiem Wam tak, to stare opakowanie, które było, było rewelacyjne. Natomiast po zmianie opakowań, jak widzicie, tą kredkę jedną próbowałam używać bardzo, bardzo. Niestety ona zupełnie nie rysuje na ustach. Jeszcze jak na dłoni zrobicie sobie swatcha, jest on widoczny, natomiast na ustach są cholera tak twarde te kredki, że nic w ogóle nie można narysować, ani naokoło, wiecie, kontur zrobić, ani wypełnić ust, także no bardzo mi przykro. Bardzo były polecane te kredki z Essence na YouTubie. Niestety formuła widzę, że się zmieniła wraz ze zmianą opakowania i niestety zmieniła się na gorsze, także obie niestety lądują już do kosza. Kolejna fajna rzecz, którą bardzo, bardzo lubię, i to był taki mus do ciała z Avonu o zapachu Today, sto pięćdziesiąt mililitrów, przepięknie pachnie tą, tym zapachem właśnie perfum. Ja uwielbiam ten zapach Today, bardzo ładnie pachnie. I krem, powiem Wam, że szybciusieńko się wchłania, nie ma tłustej warstwy, natomiast zapach pozostaje na ciele bardzo, bardzo długo, także ja sobie to stosowałam zawsze na noc, wiecie, taka mgiełka się za mną zapachu unosiła, także uwielbiam. Kolejna rzecz znowu do włosów i to jest tym razem odżywka z Marią, to jest ta błyskawiczna odżywka, tu była chyba ta rozświetlająca i rzeczywiście widać to rozświetlenie na włosach. Ja uwielbiam te produkty, one się u mnie sprawdzają od lat. Produkt z pompką, więc dozowanie jest naprawdę bardzo łatwe i bardzo przyjemne. Oczywiście kolejne opakowanie już używam. Kolejną rzecz, jaką tutaj mam, to jest krem do rąk z Evre. I też było mnóstwo opinii o tym kremie, że jest idealny, że taki, że taki. No i wiadomo, skuszona opiniami kupiłam sto mililitrów kremu, krem mega, mega wydajny, bardzo, bardzo gęsta, ciężka konsystencja. Nie każdemu krem przypadnie do gustu. To jest krem, który ja używałam tylko i wyłącznie na noc, dlatego że on zostawiał tak tłustą warstwę na skórze, że nie było możliwości, żeby cokolwiek chwycić do dłoni, więc bardzo długo go zużywałam. Długo stał przy moim łóżku, ale dzięki Bogu skończyłam. No i niestety do tej wersji ja nie powrócę. Ja nie lubię kremu, który oblepia skórę i zostawia taką, wiecie, tłustą warstwę. Ja lubię, jak się krem nałoży, przez chwilkę go czuję, za chwilę się wchłonie i ja mogę spokojnie, wiecie, jakieś tam czynności wykonywać. Natomiast ten nie, nie. Zapach jeszcze jako taki do przełknięcia, natomiast sama konsystencja dla mnie nie bardzo. Kolejna rzecz do włosów i jest to jantar. To jest ta moja ulubiona bursztynowa wcierka. Wiecie, że ja ten produkt lubię.
Wspominam chyba w każdym denku, jak go używam, także bardzo, bardzo polecam. U mnie działa cuda na włosach. Koszt około trzynastu złotych, ale czasami można go złapać na fajnej promocji, także polecam. Mam tu fajną kolejną rzecz i to jest taka mała próbka kremu z Clareny. Tutaj go było piętnaście mililitrów. Ja sobie to kupiłam chyba na Allegro. W takim zestawie był tonik i był krem. Boże, to jest krem Mistrzostwo Świata. To jak to pachnie, dla mnie mogłabym mieć taki zapach perfum. Przepięknie pachnie, bardzo delikatnie, natomiast zapach nie zostaje na skórze, na twarzy. To jest krem rzekomo do skóry bardzo suchej. Natomiast on u mnie na cerze tłustej idealnie się wchłaniał. Ja go stosowałam pod makijaż, także super, błyskawicznie się wchłaniał, nie było tłustej warstwy, bardzo ładnie skóra była nawilżona i chyba się skuszę na pełnowymiarowy produkt właśnie na krem i na tonik, także podpowiem mężowi, co chce na imieniny. Kolejna rzecz to jest płukanka do jamy ustnej i to jest ta wersja, która jest dostępna w Rossmannie. To była ta akurat niebieska i ona jest oczywiście bez zawartości alkoholu. Bardzo, bardzo fajny produkt. Ona jest ym, o zapachu tak jak eukaliptus. Fajnie odświeża, nie jest tak mocna jak Listerine, co mi osobiście bardzo, bardzo pasuje. E, oczywiście mam kolejne opakowanie, tym razem zielone, także taka rzecz u mnie musi zawsze być w pielęgnacji. Żel pod prysznic Yves Rocher, ja mam tutaj z pomarańczą dwieście mililitrów, bardzo fajny żel, dość gęsta konsystencja. U mnie te żele naprawdę na długo wytrzymują, a myjemy się obie z córą. Dużo nie trzeba niestety wylewać, jak się myje gąbką, natomiast jeśli myjecie się dłońmi, no to wiadomo, że większość produktu gdzieś ucieknie między palcami, więcej wylewacie wtedy, natomiast stosując gąbkę czy myjkę do mycia ciała, to naprawdę dużo, dużo mniej produktu potrzebujecie. Przepięknie pachnie właśnie takimi pomarańczami. Ja uwielbiam te cytrusowe zapachy od nich, także oczywiście kolejne opakowanie się pojawi. Mam jeszcze płyn do kąpieli z Avonu i ten był o zapachu bzu. Też Wam go pokazywałam chyba w którejś ulubieńcach. Przepiękny zapach takiego, wiecie, lilaka, który kwitnie w maju. Przepięknie pachnie. Produkt mega, mega wydajny. Ja Wam powiem, że taki jeden korek do wanny i macie pianę jak stąd do nieba. Yy, bardzo przyjemnie pachnie, duża piana, fajna piana, mega, mega wydajny produkt. Yy, je też można w lepszej cenie w Avonie w, kupić, chyba nawet w tej chwili jest tam promocja na te yy, półlitrowe opakowania, także myślę, że kolejne na pewno się u mnie pojawi. I na koniec zostały nam jeszcze perfumy. Perfumy jeszcze, jak widzę, z Avonu i to jest ta seria Persev, tylko że Def.
I nie, powiem Wam, że zapach absolutnie nie mój. Ja lubię tą wersję, tą klasyczną, niebieską. Tamta jest rzeczywiście moja. Myślałam, że będzie też fajny zapach, że mi przypadnie do gustu, natomiast bardzo się cieszyłam, jak się już wykończyły. Tu mi jeszcze delikatnie zostało na dnie, natomiast pompka już nie chciała tego pompować. Także tymi też się psiurałam na okrągło, żeby je po prostu skończyć. Dość ciężki zapach, niestety nie mój. Osobiście nie przypadł mi do gustu, a myślałam, że będzie fajny. Kochani, to by było tyle, jeśli chodzi o drugą część projektu denko. Dajcie znać w komentarzach, czy coś znacie, używaliście, mieliście. Czy coś się może u Was nie sprawdziło, no bo wiadomo, każdy z nas jest inny, ma inne potrzeby, inną skórę, inne włosy i tak dalej. Dzisiaj, kochani, Wam dziękuję serdecznie, że byliście ze mną. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Pozdrawiam Was cieplutko. Buziaki. Pa, pa!